Cześć, witajcie, z tej strony Dami kropka p l, witam was bardzo serdecznie w takim, no można powiedzieć, takim audiologu, w którym chciałbym wam przekazać kilka informacji, a także powiedzieć wam co nieco i podziękować wam za kilka spraw. Yy, chciałem zrobić takie podsumowanie roku. Właśnie teraz mam sobie tutaj puszczone, yy, włączone, yy, no tą analitykę, co mam na YouTubie i sobie właśnie tak patrzę. No i chciałem wam się z, chciałbym z wami się tym podzielić. I mam tutaj puszczone z całego bieżącego roku, czyli dwa tysiące czternastego roku, od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia. Yy, no i chciałem wam po-, bardzo podziękować za te oceny pozytywne, jak i negatywne, za wszystkie pozytywne i negatywne komentarze, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie uwagi, informacje, wiadomości prywatne, naprawdę za wszystko chciałem wam podziękować, bo to naprawdę wiele dla mnie znaczy, więc przejdźmy może do liczb. W tym roku oceniliście mnie pozytywnie aż sześćset dziewiętnaście razy, to jest oczywiście do tego momentu, y, trzydziestego pierwszego grudnia. W tym roku, y, moje filmy zlajkowało w sumie sześćset dziewiętnaście osób, w sumie każdy film. Ocen negatywnych też jest dużo, bo są st-, aż sto trzydzieści cztery, czyli no wiadomo, pozytywne przeważają, ale te negatywne też mają tutaj miarę, bo to nie jest tak, że ja patrzę tylko na te lajki, bo jednak te dislajki też mi da-, dają wiele, wiele do myślenia. Ym, ale chciałbym do was skierować jedną prośbę. Jeżeli dajecie dislike, to zapiszcie, napiszcie za co, co wam nie pasuje w tym filmie, bo jeżeli dajecie dislike i ja widzę ten dislike, to nie wiem czemu, dlaczego daliście ten dislike. No na-, napiszcie po prostu w komentarzu, czemu wam się ten film nie podoba i ja postaram się to poprawić, żeby wam się podobał. Yy, no i co, to chyba tutaj będzie na tyle. Yy, teraz przejdziemy sobie, o tutaj mamy, tylko muszę sobie puścić przez... Yy, tu jest bieżący rok, bieżący? Tak, to jest dobra. I tutaj mamy teraz wszystko w sumie. Yy, wyświetleń to naprawdę jest bardzo dużo, bo to jest ponad prawie trzynaście tysięcy wyświetleń, dokładnie dwanaście tysięcy osiemset wyświetleń, czyli naprawdę bardzo dużo. Czyli to jest plus sześćset pięćdziesiąt jeden procent w porównaniu z poprzednim rokiem, czyli naprawdę nieźle. Yy, ale to wiadomo, przez to, że więcej widzów mam. Szacowany czas oglądania to jest dwadzieścia cztery dni i jedna godzina, tak w sumie, jeżeli byście to wszystko złączyli, ile oglądaliście, to jest ponad doba, czyli dosyć sporo. No zarobków tutaj nie mam zero zero, nawet mogę wam screena wkleić, tutaj będzie gdzieś screen, jest zero dolarów, bo wyłączone mam reklamy. No i teraz zaangażowanie, czyli te sześćset dziewiętnaście lajków, sto trzydzieści cztery oceny negatywne, siedemset siedemnaście komentarzy, czyli więcej niż ocen pozytywnych, słuchajcie. I to jest naprawdę super, że piszecie, dajecie te komentarze i to też tak, wiecie, daje mi do myślenia. Jest tylko jedno <laughs> udostępnienie, osiem dodanych do ulubionych i sto dwadzieścia siedem subskrypcji w tym roku oczywiście, czyli naprawdę ten rok był dla mnie rokiem udanym. Yy, no i teraz, teraz dziesięć yy, moich najpopularniejszych filmów, czyli najbardziej, najwięcej wyświetleń, najwięcej łapek w górę i najwięcej mm, szacowanego czasu oglądania według YouTube'a oczywiście. Dobra, więc może najpierw yy, poradnik. Poradnik A V S Video Editor. To jest poradnik, który nakręciłem i domyśliłem się, że jednak będzie taki najbardziej oglądany, bo ma aż trzy tysiące sześćset wyświetleń, czternaście tysięcy tego czasu oglądania, no a zarób-, zarobki ma zero, a lajków ma, już wam mówię ile, albo nie mówię, bo nie <laughs> mogę tutaj znaleźć. Yy, dobra, więc tak to wygląda. Yy, dalej jest Minecraft Let's Build, budowa portu, część druga z dwóch, czyli piąty odcinek Let's Build. Nie wiem czemu, ma tysiąc trzydzieści wyświetleń. No więc to jest dosyć sporo. Yy, kolejny to jest Dummy Pack, pierwszy sezon Diaksowa Katana ma siedemset osiemdziesiąt osiem wyświetleń. Nie wiem dlaczego, no ale dobra, nieważne. Kolejny znowu poradnik z Gimpa dwójki, jak zrobić miniaturę. Ma trzysta sześćdziesiąt trzy wyświetlenia. Kolejny Let's Build Zamek Królewski ma dwieście sześćdziesiąt osiem wyświetleń, czyli też dosyć sporo. Kolejny G T A cztery L C P D F R, ten, y, pierwszy odcinek nowego sezonu, czyli tej drogówki, ma dwieście pięćdziesiąt cztery wyświetlenia. Kolejny jest Dummy Pack Podziemne Przejście w tygodniu z Dummy Pack, to był szesnasty odcinek i to jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć wyświetleń. Yy, potem jest Rise of Legends, ta losowa gra i ona ma sto dziewięćdziesiąt dwa wyświetlenia. Potem jest Minecraft Minigames Hide and Seek i to też stary, stary, bo to jest z pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku i tu jest sto dziewięćdziesiąt jeden wyświetleń. No i Left four Dead, bardzo fajny odcinek, szwagier pójdzie, szwagier załatwi z gryfem, ma sto sześćdziesiąt dziewięć, przypadek nie sądzę, sto sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń, więc tak wygląda, e, wyglądają moje statystyki. No i teraz tak, jeszcze wam bym pokazał najważniejsze źródła wizyt. Tak, wyszukiwarka w YouTube to jest trzydzieści jeden procent z was, strona kanału w YouTube to jest dziewiętnaście procent, przewodnik YouTube to jest szesnaście procent, no a pozostałe to oczywiście, nie wiem co to pozostałe, no ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Y, dobra, więc teraz przejdziemy do sekcji komentarze y, i sobie porównamy z bieżącego roku. Jest to siedemset siedemnaście komentarzy, więc naprawdę dosyć sporo. Porównamy z wyświetleniami na przykład. No i wygląda to tak, że wyświetleń mamy dwanaście tysięcy osiemset, a komentarzy siedemset siedemnaście, więc to jest naprawdę dosyć sporo. No ale dobra, koniec tych już liczb. Mam nadzieję, że to wam coś przemówiło. Oczywiście screeny wszystkie mieliście tam po drodze. Yy, No i teraz chciałem przejść z wami do mojego pierwszego, pierwszego filmu. Pierwszy film, teraz macie adnotację gdzieś na ekranie, jeżeli nie zapomnę, jeżeli nie, to macie link w opisie. Słuchajcie, pierwszy film, który jest na kanale, który jest na kanale, to jest film z Call of Duty. Tak, to jest film z Call of Duty Black Ops dwa, z tym, że prędzej były filmy przed nim, tylko ja je usunąłem, bo zrobiłem takie tam kiedyś, kiedyś, zrobiłem sobie mm, kanał na nowo, bo zaczynałem na nim nagrywać, teraz właśnie tak zjeżdżam w dół.
Znaczy pierwszy odcinek to jest intro, te gówniane intro, co zrobiłem. Kolejny to jest Call of Duty Black Ops dwa. Prędzej miałem jakieś Minecrafta, jeszcze miałem jakieś tam amatorskie filmiki. Mm, miałem tam jeszcze jakieś filmiki. No z Minecrafta miałem i miałem też, słuchajcie, moje dwa pierwsze filmy to były filmy, które nagrywałem, to były reklamy serwera, wiecie jak to się teraz robi, nie? Jakiś mały serwer jest, chcecie dostać admina, to robicie reklamy. No i tak było, bo pamiętam też ja, yy, też ja tak robiłem, ale teraz już tak nie robię, bo zależy mi na was. Mm, no i tak to wyglądało, usunąłem te filmy, więc wy ich nie możecie zobaczyć, ja też zresztą nie, i z czego żałuję, mogłem sobie jakoś zostawić, żeby zachować na pamiątkę, no ale cóż, niestety nie mam ich. Mm, kolejne filmy to były Call of Duty, znaczy dalej <laughs> Call of Duty to były. Yy, było G T A cztery z tego co widzę. Mm, tam były jakieś informacje, było Minecraft Show zapowiedź, niestety nie wypał, ale muszę pogadać z Markiem, czyżby, czy, mo-, yy, czy tego nie reaktywować, bo to był naprawdę świetny pomysł. Dobra, dalej był Dummy Pack pierwszy sezon, którego naprawdę fajnie wspominam. Ale powiem wam teraz szczerze, Dummy Pack był zrobiony na launcherze z Minecraft Hero, nie? I to <laughs> taką bekę miałem z tego, słuchajcie, że głowa mała. Ale już mamy oficjalny, y, instalator w, robo-, y, w robocie. W tworzeniu, Bartek tworzy instalator dla was, żebyście łatwiej, żeby wam się łatwiej instalowało tego Dummy Packa, żebyście mogli w niego grać. Tam były jakieś, ale w sumie tutaj Battlefield się jakiś pojawiał, pojawiało się Let's Build. W sumie historia mojego kanału nie jest aż taka długa, gdyby tak przewijać sobie, to tych filmów nie jest aż tak dużo. Mamy tu Let's Build, mamy Sniper Elite, mamy poradniki, jakieś minigamesy z Minecrafta, którą serię zakończyłem, nie wiem czemu w sumie, szkoda. No ale w sumie wiem czemu, bo nie mam, teraz mamy rozpiskę. stu widzów potem mi wybiło, to było cztery miesiące temu. Yy, Unturned się pojawiało, W H C pamiętam, też była fajna seria. Yy, Stanley Parable, ta miniseria też bardzo <laughs> fajna, taka śmieszna była. Yy, no i potem już teraz te czasy to był Payday, Saints Row trzy, yy, Dummy Pack, te początki nasze całe i tak dalej, informacje, rozpiska filmów, aktualizacje. No i do dzisiejszych czasów, jakieś Twierdze Krzyżowiec, Call of Duty. No, jesteśmy przy końcu, więc naprawdę, ziomeczki, chciałem wam bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować za te wszystkie oceny pozytywne, jak i negatywne, jak i komentarze, wyświetlenia, subskrypcje i to wszystko, bo to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne. Wybaczcie, że tak późno jest ten, to podsumowanie, po prostu prędzej nie miałem czasu, ja dzisiaj wstałem o czternastej, ale już dla was nagrałem. Yy, no i myślę, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. No i komentarza jakiegoś miłego, nie wiem, napiszcie, jaki odcinek wam się na przykład u mnie najbardziej podobał, jaki najlepiej wspominacie, jakie serie, co chcielibyście zobaczyć na kanale w przyszłości, bo to też jest dla mnie bardzo ważne. Yy, Zapraszam was na Facebooka, bo to też jest bardzo ważne, bo tam naprawdę na fejsie dużo rzeczy się dzieje. No i co, to było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!